Bliskim i wszystkim przyjaciołom szkoły.
W ciągu tych ostatnich pięciu lat zmieniali się uczniowie, jedni odchodzili, drudzy przychodzili. Ale wśród nich znaleźli się utalentowani muzycznie i wokalnie licealiści, którzy chcieli się zaprezentować przed tak szacowną publicznością.
Tak też będzie i tym razem.
Mamy ogromną przyjemność powitać w pięknym wnętrzu Teatru Starego przybyłych gości, rodziców, przyjaciół, media,
Gospodarza tego pięknego obiektu, pana Marka Łętowskiego, dyrektora Młodzieżowego Domu Kultury w Bolesławcu, który użyczył nam teatr na dzisiejszy wieczór.
dyrekcję i nauczycieli pierwszego liceum ogólnokształcącego.
Oraz was, drogie koleżanki i koledzy.
Przygotowaliśmy, przygotowaliśmy dla Państwa muzyczną wiązankę, na którą składają się utwory znane, ale także własne kompozycje uczniów.
Mamy nadzieję, że spędzicie Państwo z nami przyjemne popołudnie i przyjmiecie występy z dużą życzliwością, gdyż niektórzy pojawią się po raz pierwszy na tej scenie.
My też debiutujemy w tej roli, więc z tym większą tremą, ale też z radością prowadzić dla Państwa ten koncert będą Aleksy Zięba.
Magdalena Sroka.
Zaczynamy nasz koncert od zespołu The Stinstones, do którego dołączył właśnie Aleksy. Zespół zaprezentuje piosenkę Enjoy the Silence, Depeche Mode, więc zapraszam.